No, powiem Wam, że Liebherrek tutaj, który jest za mną, no to niezłe cacko. Podejrzewam, że maszyna do pracy, pracy w lesie, ale jak widzicie po ilości osprzętów, po wysokim zawieszeniu, tutaj troszeczkę tych attachmentów pewnie można e, zamontować. Całkiem ciekawa maszynka. Cześć, witam Was serdecznie. Jesteśmy na stoisku Liebherra, Liebherr, Liebherr, tak mówią tutaj, to gdzieś zjadają to H R. E, słuchajcie, ja bardzo lubię i szanuję te maszyny. Oczywiście nie miałem styczności jeszcze dosiadać tutaj w U K nowych maszyn, e, Liebherra właśnie. E, natomiast u siebie w zasadzie firmę zbudowałem na bazie Liebherra dziewięćset czterdzieści dwa z dużymi szcz-, szczękami, crusherem ośmiotonowym. E, I słuchajcie, i taką maszynę można, e, można, można wy-, wywrócić, bo operator wywrócił mi ją w końcu do góry kołami, ale nie o tym chciałem. Nasze centrum szkoleniowe w Glasgow wybudowałem również Liebherrem w dużej części, e, którego no, troszeczkę uszkodziłem, Liebherr dziewięćset sześć, więc uważam, że są to bardzo mocne maszyny, bardzo dobre maszyny, e, z reguły stosowane czy to przy wyburzeniach, czy naprawdę, e, ciężkich, ciężkich, ciężkich pracach w kamieniołomach. E, ale mówię, jest to bardzo płynna maszyna. E, nie powiedziałbym, że jest, e, ekonomiczna, ale mówię, moc cz-, czasami się musi przełożyć na coś, czyli niekoniecznie ekonomia, a, jedno, a jednak, e, moc. Z tego co wiem, Tomek, e, jeżeli chodzi o ładowarki Liebherra, a ja miałem, ja miałem również pięć cztery cztery, e, Liebherrka ładowarkę. E, bardzo fajna ładowarka, dopóki nie strzelił komputer i, i do, z mojej kieszeni nie musiałem wyjąć, e, parunastu tysięcy na, na komputer, ale mówię, bardzo dobre maszyny, tak czy siak, bardzo mocne maszyny, porównywalne do Kata, nie wiem czy nie mocniejsze. Oczywiście to jest tylko moje zdanie, e, a trochę tych maszyn przerobiłem w swoim życiu, więc, e, chyba wiem, co mówię. E, tutaj ładna czarna maszynka z dość m-, dużym podpięciem, e, różnego rodzaju osprzętem. Także tych węży hydraulicznych i wyjść tutaj jest tyle, że na pewno sporo, sporo tych attachmentów tutaj można przypiąć. To jest, e, słuchajcie, niech zerknę. To jest zwykły jakiś, nie, to jest, e, to jest maszyna stricte do pracy w lesie, jak widzicie.
E, to jest do obcinania jakichś e, chyba e, drzew, e, krzewów i tak dalej. Bardzo wysokie, wysoko zawieszone e, podwozie. E, no w ogóle to niezła stylówka, jak widzicie, czarna maszyna, e, LEDowe oświetlenia, więc e, no naprawdę robi wrażenie. Witam Cię w moim świecie i na moim kanale YouTube Arek Od Koparek. pięćdziesiąt koła rocznie, funtów oczywiście, to wcale nie problem. Także nie zapomnij subskrybować, nacisnąć dzwoneczka, a będziesz dowiadywał się o wszelkich nowych informacjach na moim kanale.